Kiedy jeszcze na studiach uczyliśmy się z kolegami do egzaminu z mechaniki, to jednym z najbardziej znienawidzonych pytań był temat kątów Eulera, kątów, które opisują położenie bryły sztywnej względem pewnego układu odniesienia. Kąty Eulera są serią trzech obrotów, natomiast w podręczniku wszystkie te trzy obroty były przedstawiane na jednym rysunku dwuwymiarowym i przedzieranie się przez to było pewną udręką. Dlatego tym bardziej cieszę się, że w tym nagraniu będę mógł Ci pokazać na prostych animacjach, jak te kąty wyznaczać. Przydać Ci się to może nie tylko w fizyce, ale także przy ustalaniu położeniu na przykład samolotu, czy też w robotyce, albo jeżeli będziesz zajmować się grafiką komputerową i potrzeba będzie ustawić kamerę, wtedy także używa się kątów Eulera. Przejdźmy do konkretów. Mamy tutaj pewien biały układ inercjalny IJK. Zakładamy, że jest to baza jednostkowa. Wektory te są do siebie prostopadłe. I mamy drugą bazę kolorową wektorów, która przykładowo przyklejona jest do bryły sztywnej. Ta baza jest tutaj poobracana względem tej bazy białej. I gdybyśmy teraz chcieli opisać położenie układu kolorowego względem białego, to musielibyśmy z algebry liniowej użyć tutaj macierzy przejścia, która miałaby 9 elementów, tak jak tutaj przykładowo pokazałem. Okazuje się jednak, że przechowywanie 9 liczb po to, żeby opisać położenie jakiejś bazy wektorów jednostkowych i do siebie prostopadłych, to jest za dużo, nie trzeba tyle zajmować pamięci w komputerze, wystarczą 3 liczby. To, co będzie tutaj pomocne, to zaznaczmy sobie symbolicznie płaszczyznę wyznaczoną przez wektory I i J i drugą płaszczyznę wyznaczoną przez wektory E1 i E2. Zakładamy tutaj, że te płaszczyzny przecinają się ze sobą, także powstaje tutaj linia prosta. Ta linia prosta pomoże nam przeprowadzić jedną bazę w drugą i jest nazywana tak zwaną osią węzłów albo linią węzłów. Zaznaczamy sobie tutaj położenie początkowe tej bazy kolorowej. Przed obrotem na początku pokrywa się nam ona z bazą białą. Będziemy chcieli dokonać serię trzech obrotów, tak żeby tą bazę przeprowadzić do położenia końcowego. Żeby to było jeszcze lepiej widoczne, tego już nie moglibyśmy zrobić w książce. Schowajmy najpierw tą bazę docelową. Widzimy więc bazę wyjściową, a następnie schowajmy bazę wyjściową i zostawmy docelową. I po powrocie do sytuacji początkowej okazuje się, że wystarczą tutaj trzy obroty wzdłuż osi związanych z ciałem, tak żeby przeprowadzić jedną bazę w drugą.
Wybór tych obrotów nie jest jednoznaczny. Tutaj dajemy przykładowy, taki najbardziej tradycyjny, związany z kątami Eulera. Pierwszy obrót wykonujemy wokół osi K, czy jakbyśmy to nazwali wokół osi Z. Bazy te zakładamy, że mają tą samą orientację, obie tutaj są prawoskrętne. Zgodnie z dodatnim kierunkiem obrotu. Obracamy ten nasz układ wyjściowy wokół osi K, tak by wektor ten żółty pokrył nam się z kierunkiem linii węzłów. Kąt, który tu powstaje, oznaczymy sobie przez phi. Następnie będziemy chcieli sprawić, żeby niebieskie wektory się nam pokryły. Dokonujemy więc tutaj dodatniego obrotu wokół linii węzłów. Niebieskie wektory się pokrywają. Kąt zaznaczamy sobie jako θ. Tutaj podczas obrotu bazy zaznaczam też ślad odpowiednimi kolorami końców tych wektorów, wtedy łatwiej Ci to będzie prześledzić. I wykonujemy jeszcze ostatni obrót wokół osi E3, tak by parami wektory żółte się pokryły i wektory czerwone. I wtedy kąt tego obrotu oznaczamy przez psi. Uzyskaliśmy w ten sposób już docelowe położenie bazy. Kąty, które tu się pojawiły, nazywane są właśnie kątami Eulera. Ich wybór jest, tak jak powiedziałem, tylko pewną konwencją. I oczywiście operacja ta jest odwracalna. Możemy teraz w odwrotnej kolejności przeprowadzić tą bazę kolorową z powrotem do położenia początkowego. I kiedy już określiliśmy kierunek obrotu, to teraz tę operację będziemy chcieli zapisać macierzowo, tak żeby można było to wykorzystać w zadaniach i tak żebyśmy nie musieli męczyć naszego mózgu nad zależnościami geometrycznymi między tymi wektorami. Zostawmy sobie więc nasze bazy na początku we wspólnym położeniu. Pokażę Ci teraz, jak użyć macierzy obrotu, które znamy z algebry, do mechanicznego zapisania tych wszystkich operacji. Zróbmy tu sobie trochę miejsca. Prześledzimy te obroty teraz bardziej szczegółowo. W pierwszym z nich, który był wokół osi K o kąt phi, matematycznie uzyskujemy tutaj pewną bazę pośrednią, która jeszcze nie jest docelowa. Możemy sobie ją oznaczyć jako A1, A2 i A3. Obrót był w osi Z. W moim kursie algebry pokazywałem, jak stworzyć tutaj macierz takiego obrotu. Teraz wykorzystamy tę wiedzę. Po lewej stronie spisujemy sobie wektory I, J, K.
I aby dostać bazę kolorową, mnożymy ten wiersz przez macierz obrotu wokół osi z o kąt phi. Żeby nas te kosinusy i sinusy tutaj nie straszyły, żeby obliczenia były prostsze, to wprowadzimy sobie taki skrót w zapisie. Kosinus będziemy oznaczali przez C, natomiast sinus przez S, wtedy te macierze wyglądają mniej groźnie. W wyniku użycia tej macierzy obrotu dostajemy bazę tą kolorową pośrednią. Przypomnijmy jeszcze, co to znaczy, że jeżeli byśmy teraz te wektory I J K mnożyli tutaj przez wyrazy w pierwszej kolumnie macierzy przejścia, no to dostaniemy wtedy wektor A1 wyrażony w bazie białej. Podobnie z wektorami A2 i A3. Przechodzimy teraz do kolejnego obrotu, który następuje wokół osi wyznaczonej wektorem A1 na linii węzłów. Jest to obrót o kąt θ. W jego wyniku powstaje tutaj baza pośrednia, którą możemy sobie oznaczyć jako B1, B2, B3. Natomiast macierzowo relacje między bazami A i B możemy zapisać tak, jak to ma miejsce przy obrocie wokół osi x-owej, koncentrując się tylko na tym ostatnim obrocie. Spisujemy sobie tutaj w wierszu elementy bazy wyjściowej. Następnie mnożymy je tutaj przez macierz obrotu wokół osi x. I w ten sposób dostajemy wektory bazy B. I został nam jeszcze ostatni obrót o kąt psi wokół osi B3. Zauważmy, że te wszystkie obroty są wokół osi sztywno związanych z tą bryłą sztywną, która się tutaj obraca, nie wokół osi układu inercjalnego IJK. Zaznaczamy kąt obrotu psi i w ten sposób uzyskujemy już bazę końcową, właściwie ułożoną w przestrzeni, bazę E1, E2 i E3. Wszystko to naraz wygląda trochę skomplikowanie, więc jeżeli ktoś taki rysunek by zobaczył w książce, to ucieknie. Natomiast my w tym kroku koncentrujemy się tylko na tym ostatnim obrocie, który mieliśmy na animacji, gdzie z bazy B przechodziliśmy do bazy E. Piszemy sobie jako wyjściową bazę B tutaj w tym wierszu. Następnie wstawiamy macierz obrotu wokół osi Z. To, co się tutaj tylko zmienia, to zamiast kąta phi mamy kąt psi. I w ten sposób dostajemy bazę docelową E.
I cała zabawa będzie teraz polegała na złożeniu tego w jedną całość. Gdybyśmy od razu chcieli przejść z bazy I do bazy E, to musielibyśmy tutaj męczyć głowę geometrią, szukać tutaj różnych kątów geometrycznie. Natomiast całą robotę za nas załatwi tutaj, jak zobaczymy, algebra. W pierwszym kroku do tego środkowego równania w miejsce wektorów A podstawimy sobie bazę A, którą wyznaczyliśmy w kroku pierwszym. Robimy sobie tutaj trochę miejsca, zmniejszamy te macierze, żeby rachunki się nam zmieściły. Usuwamy bazę A w tym miejscu i wstawiamy przepis na nią z kroku pierwszego. I w ten sposób uzyskaliśmy relację między bazą I od K i bazą B. Jest ona dana zwykłym mnożeniem macierzowym. A ponieważ naszym celem jest przejście z bazy białej do bazy E, to musimy pozbyć się jeszcze tej bazy pośredniej, czyli bazy B. Mamy na nią wtedy przepis w środkowym równaniu. Wstawimy go do równania trzeciego i otrzymaliśmy już równanie, które algebraicznie wiąże bazę początkową z bazą końcową. To, co jeszcze wystarczy zrobić, no to przemnożyć przez siebie te trzy macierze. Szczegółami tego mnożenia nie będziemy już sobie zawracali głowy. Pokażę tutaj tylko macierz wynikową i zauważmy, że mając to równanie, możemy już z naszego rysunku w książce zmazać te bazy pośrednie, które w tym przypadku już tylko zaciemniałyby obraz. Zmazujemy też relacje między nimi. Piszemy sobie już macierz, która powstaje w wyniku złożenia tych trzech obrotów. Jest to macierz, która opisuje orientację bazy kolorowej względem układu inercjalnego i co najważniejsze, macierz ta, mimo że ma 9 elementów, to zależy wyłącznie od trzech parametrów zwanych tutaj kątami Eulera. Jest to bardzo fundamentalny fakt, który jest związany z tym, że sama grupa obrotów trójwymiarowych zachowujących orientację baz jest też grupą trójwymiarową, czy jak niektórzy potocznie mówią, trójparametryczną. O czym nam mówią tutaj elementy tej macierzy? Przykładowo ten element 3, 3, który jest równy tutaj cosinus theta, no to to jest cosinus kierunkowy między wektorem E3 i wektorem K, a w tym przypadku wprost z rysunku widzimy, że ten kąt jest równy theta.
Dlatego ten element jest taki prosty. Natomiast gdybyśmy mieli geometrycznie dojść do elementu pierwszego tej macierzy, no to byłoby trochę gimnastyki wyobraźni. Przykładowo, jeżeli mamy tutaj element w trzecim wierszu i w drugiej kolumnie, który jest kosinusem kąta między wektorem E2 i K, to żeby znaleźć go geometrycznie, no to trzeba by tutaj użyć tego wektora pośredniego, gdyż on tworzył nam kąt θ z płaszczyzną I i J. I podobnie wektor E2 tworzył tutaj kąt psi z tym wektorem B2, ale musielibyśmy to wtedy zauważyć geometrycznie i musielibyśmy wtedy zrzutować koniec tego wektora E2 najpierw na wektor B2, a potem na oś K, więc byłoby tu trochę gimnastyki wyobraźni. W tym przypadku większość pracy umysłowej zrobiła za nas algebra, natomiast w moich kursach, do których link masz poniżej, pokazuję, jak wyznaczać te współczynniki też geometrycznie. Przećwiczymy sobie tam na konkretnych przykładach rachunkowych, jak mając już konkretną orientację tej bazy kolorowej względem białej, jak znaleźć już liczbowo te kąty Eulera. Przećwiczymy tam też inne konwencje tych kątów, które możesz spotkać potem w robotyce, w lotnictwie czy w grafice komputerowej. Jeżeli masz do tego nagrania jakieś pytania, to śmiało zostaw je w komentarzach. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania kanału FizMat. W kolejnych nagraniach będę chciał używać animacji do zmierzenia się z tymi tematami, które najwięcej kłopotów sprawiają studentom. Zatem do usłyszenia.